Jeżeli mnie znacie, to wiecie, że jestem motocyklistą, który rzadko zjeżdża z asfaltu, ale kiedy to już robię, to zawsze są przygody. Wiem, że spośród Was jest wiele osób, które również chcą tego spróbować po raz pierwszy. Dlatego dzisiaj pokażemy Wam trzy kaski offroadowe, gdzie rozpiętość cenowa jest bardzo duża. Skupimy się na tym, czym się różnią. Zaczynamy. Czym kaski offroadowe różnią się od kasków szosowych? W zasadzie wszystkim. Przede wszystkim są one lekkie, nastawione na pracę na motocyklu z dużą ilością wentylacji. A to poza ogromnymi wlotami wentylacyjnymi oznacza również brak wizjera. Tak, nie mamy tutaj wizjera, potrzebujemy mieć gogle. Nie da się jeździć w takim kasku bez gogli. Dlaczego? Ponieważ w przeciwnym wypadku kamienie, których będzie tutaj mnóstwo, gałęzie czy nawet szyszki będą chciały wybić nam oko, więc potrzebujemy gogli. I Airoh całkiem niedawno wpadł na to, że skoro produkuje od wielu lat świetne kaski, które są znane na całym świecie, to może warto by również robić dedykowane gogle. I tak pojawiły się dedykowane gogle od Airoha, które będą pasowały do każdego waszego Airoha offroadowego. Naszym pierwszym bohaterem jest Wraap, czyli najtańszy, najbardziej podstawowy kask offroadowy sprzedawany przez Airoha. W zasadzie powiedziałbym, że to jest kask dla wszystkich osób, które chcą spróbować tej przygody, ale nie chcą jeszcze pakować jakoś dużo kasy, bo nie wiedzą, czy im się to spodoba, czy to będzie dla nich. Natomiast mimo że nie chcą pakować dużej kasy, to przydałby się kask znanej marki, który już tą podstawową ochronę, te bezpieczeństwo, takie pewne bezpieczeństwo nam zapewni. I tutaj przychodzi Airoh właśnie ze swoim wrapem. Nasz wrap występuje w wersji dla dorosłych oraz dla dzieci, gdzie nazywa się Wraap Junior. I ciekawostka jest taka, że dla dzieci występuje w jednym rozmiarze skorupy, natomiast dla dorosłych występuje w dwóch rozmiarach skorupy. Z kolei przekłada się to na rozmiary kasków od XS do 2XL, jeżeli mówimy o wersji dla dorosłych. Skorupa została wykonana w technologii HRT, czyli jest to termoplast poddawany specjalnej obróbce i jest on bardzo odporny na wysokie temperatury. A jest to o tyle znaczące, że w razie jakiegokolwiek nieprzyjemnego wypadku i tarcia wywołujemy tą wysoką temperaturę, a ten termoplast w tej technologii jest na to bardziej odporny niż tańsze skorupy po prostu, nie? To jest, myślę, że taka podstawowa skorupa z tym bezpieczeństwem, któremu już możemy zaufać, przynajmniej na samym początku naszej przygody. W środku znajdziemy EPS o różnej gęstości i to jest ważna informacja, ponieważ nawet w kaskach szosowych w tej kasie bardzo często nie ma aż tak dobrego EPS-u. Środek możemy wyciągać, nadaje się on do prania, jest antybakteryjny i to jest bardzo ważna informacja, ponieważ W kaskach offroadowych cały czas pracujemy, cały czas się pocimy, wylewamy hektolitry tak naprawdę tego potu, więc po każdym jednym wyjeździe cały środek trzeba wypiąć i go wyprać. Jeśli chodzi o zapięcie, jedyne sensowne zapięcie, czyli podwójne D. Nie kupujcie kasków offroadowych, które nie mają zapięcia podwójne D, ponieważ bardzo często są to shitowe, gówniane kaski nadające się jedynie na półkę do sklepu. Nie do sklepu, na bazarek. Jak przystało na kask offroadowy, mamy wysuniętą szczękę z zaznaczonymi wyraźnie wlotami powietrza. Te wloty powietrza znajdziemy także w górnej części kasków oraz z tyłu wyloty gorącego powietrza. Mamy także daszek z delikatną regulacją i w razie potrzeby jest on wymienny. Gdyby coś się połamało, spokojnie możemy sobie taki daszek dokupić i zamontować kolejny. Jeżeli chodzi o wagę naszego wrapa, to dla mniejszej skorupy wynosi 1330 gramów, dla rozmiaru L, czyli takiego właśnie dla mnie. Naszym drugim kaskiem jest Strycker i on kosztuje dokładnie dwa razy więcej niż Wraap, więc skąd bierze się ta różnica cenowa? Już Wam tłumaczę. Przede wszystkim skorupa, to jest totalnie inna skorupa. Ja wiem, że kiedy weźmiecie taki kask po raz pierwszy do ręki, to powiecie, no inne kolory i tyle. Nie. Tutaj mamy już skorupę wykonaną z kompozytów włókien szklanych. To oznacza, że przy niższej wadze mamy większą wytrzymałość, a to bezpośrednio przekłada się na nasze bezpieczeństwo i mniejsze obciążenie naszej głowy. Drugim elementem jest fakt, że mamy tutaj chociażby taki system jak AMSS. W skrócie polega to na tym, że w środku mamy podwójny EPS, który przesuwa się względem siebie. To oznacza, że gdy kask przyjmie uderzenie rotacyjne, czyli uderzenie boczne, które są bardzo niebezpieczne dla naszego mózgu, gdyby dotarły do niego, to EPS w tym momencie robi wszystko, żeby te uderzenie do naszego mózgu nie dotarło lub dotarło bardzo mocno osłabione. Dlatego zamiast przenosić te uderzenie wprost do naszego mózgu, to EPS się przesuwa, wytracając tą siłę uderzenia. Myślę, że systemy tego typu są przydatne w każdym kasku. Natomiast umówmy się, kiedy jedziemy motocyklem offroadowym, to upadki są dużo częstsze i rzadko się uda tak ochronić głowę, żeby ta głowa też nie uderzyła, więc myślę, że w przypadku kasków offroadowych to jest takie naprawdę must have. Kolejnym systemem jest system AEFR. Tak, takie sobie nazwy wymyślili. Jest to po prostu system szybkiego uwalniania poduszek policzkowych. To jest przydatne podczas wypadku oczywiście, niechcianego wypadku. Bardzo szybko można to wyciągnąć i w tym momencie nasza głowa delikatnie, przyjemnie schodzi z kasku, a w zasadzie kask z głowy. Pozostałe elementy są bardzo spójne z innymi kaskami offroadowymi, czyli mamy tutaj wyciągane w pełni antybakteryjne, nadające się do prania wnętrze. Jest to potrzebne, jest to niezbędne. Mamy także podwójne D, czyli też taki standard, o którym Wam wcześniej mówiłem, to musi po prostu w kaskach być. Ale mamy także bardziej rozbudowaną wentylację niż w przypadku naszego wrapa, co też będzie odczuwalne dla Was. Na własnej skórze przekonałem się, że nawet jazda w temperaturach powiedzmy 15-18 stopni, potrzebujemy wtedy wentylacji. Jeżeli zaczynamy się pocić, mocno pracować na motocyklu, są podjazdy, zjazdy, przewrotki, podnieść ten motocykl, spocisz się, generalnie wentylacja potrzebna jest cały czas i tutaj tą wentylację mamy. Z tyłu znajdziemy wyloty gorącego powietrza nie tylko pod tym daszkiem, ale również są bardzo fajne wyciągi z naszej wyściółki, tak żeby cały czas pełen przewiew w tym kasku był. Podobnie jak w przypadku Wrapa, tutaj mamy rozmiary od XS do 2XL. Natomiast różnica polega na tym, że w przypadku Wrapa mieliśmy dwa rozmiary głównej skorupy, tutaj natomiast mamy już trzy rozmiary głównej skorupy, więc na przykład pomiędzy M-ką a L-ką jest różnica mniejszej lub większej skorupy. Teraz podnieśmy sobie poprzeczkę i jeszcze wyżej przechodzimy do Aviatora 3, który jest dwukrotnie droższy niż nasz Strycker. Ale czy dwukrotnie lepszy? Aviator 3, czyli najdroższy kask offroadowy od Airoha. Jego ceny zaczynają się powyżej 3000 zł, a kiedy tylko sobie dołożymy jakąś fajniejszą grafikę, to spokojnie przekroczymy 3600 zł. I okej, jakby grafika grafiką, te 600 zł powiedzmy, to już zależy od Was. Natomiast co za te ponad 3000 zł dostajemy? Czym on będzie różnił się od Strykera? Jeżeli chodzi o wykonanie skorupy, to materiał jest taki sam, czyli mamy tutaj właśnie kompozyty włókna szklanego i to jest dobra informacja. Natomiast różni się tutaj już cała reszta, ponieważ po pierwsze mamy dużo więcej wentylacji. To nie jest tak, że ta wentylacja jest tylko tutaj na szczęce, ponieważ ona pojawia się pod daszkiem, jest jej dwa razy więcej niż w przypadku Strykera, ale mamy też ogromne wloty powietrza w górnej części kasku, które robią potężną robotę i naprawdę, jak ja jestem w środku kasku, to ja tutaj przez te wloty powietrza widzę Was. A one jeszcze tutaj mają specjalną metalową siatkę, żeby żadne owady lub takie właśnie większe rzeczy nie wpadły na niepostrzeżenie, niechcianie do środka kasku właśnie górną częścią. W tylnej części kasku również mamy spoilery z ogromnymi wylotami gorącego powietrza, również większymi niż w Strykerze i tutaj również znajdziemy sobie wyciągi bardziej rozbudowane niż te w niższych modelach. Więc tak, samej wentylacji na dzień dobry, tak lekko patrząc, mamy już dwa razy więcej, a może nawet trzy razy więcej niż w przypadku tańszych modeli. Więc różnica jest odczuwalna, ale to nie jest tak, że tylko różnica na zewnątrz naszej skorupy jest widoczna, ponieważ bardzo dużo dzieje się w środku tego kasku. Teoretycznie mamy taką samą, może trochę ładniejszą wyściółkę. W praktyce Airoh Aviator 3 jest produkowany w czterech rozmiarach skorupy, co przekłada się również na rozmiary od XS do 2XL, ale to oznacza, że już L-ka znacznie będzie różniła się od M-ki i tak jak w Strykerze powiedzmy miałem w miarę luz, było miękko, tak tutaj ta L-ka jest już ciasno dopasowana do mojej głowy. Czuję, że ona bardzo dobrze siedzi i mimo że posiada dużo więcej gadżetów i bardziej zaawansowany środek, to waży dokładnie tyle samo co Stryker, więc tutaj postęp również jest. Pokażę Wam jedną rzecz, która jest genialna w tym kasku, która sprawia, że chciałbym ten kask między innymi mieć, ponieważ tutaj mamy wnętrze w pełni nadające się do prania, ale wyciągane za pomocą czy w sumie trzymające się za pomocą magnesów i już wyciągnięte, zobaczcie. Magnesy tylko to trzymają, więc tutaj również mamy system wyciągania poduszek policzkowych, ale jest on turbo szybki, nie? Jakby mega szybki. Z takim czymś spotkałem się tylko w Bellu szosowym. Cały środek jest wyjmowalny, antybakteryjny, nadający się do prania. Musi być, bo tak jak mówiłem, jest to kask offroadowy, tu się trzeba pocić. Tutaj mamy specjalną niebieską szlufkę, która się nazywa Hydro System i generalnie chodzi o to, że jeżeli mamy hydrobag na plecach, tutaj możemy przeciągnąć sobie rurkę, ona będzie trzymana właśnie przez ten zaczep i spokojnie w razie potrzeby pijemy po prostu. Mamy także system AMS+, czyli jest to podobny system do Strykera, ale bardziej rozbudowany, który znacznie lepiej będzie pochłaniał te rotacyjne siły uderzeniowe. Nie mogło oczywiście zabraknąć zapięcia podwójne D, myślę, że to już jest standard, do którego Was przyzwyczaiłem. Natomiast tutaj mamy biały pasek akurat w tym malowaniu i włoską flagę, ponieważ ten kask jest składany ręcznie we Włoszech, mogę to potwierdzić, ponieważ na własne oczy to widziałem. I mega to jest imponujące, jak oni z miliarda różnych elementów ten kask składają. Wiem, że zabrzmi to trochę sprzedażowo, ale jeżeli kupicie Aviatora już dzisiaj, w ciągu 4 godzin gratis dostaniecie do niego specjalną torbę na kask, która kosztuje normalnie milion pesos. Do tego dostaniecie śruby, a żebyście mogli tymi śrubami operować, to też specjalny śrubokręt. I jakże inaczej, oczywiście będzie również specjalny uchwyt dla GoPro, a chętni będą mogli niektóre z tych wlotów wentylacyjnych zaślepić specjalnymi zaślepkami. Tak, wiem, brzmi bardzo to jak mango, natomiast tych części faktycznie Airoh tutaj daje bardzo dużo. Kupując ten kask od razu dostajemy więcej prestiżu w tej cenie, ale cena już też nie jest niska, więc myślę, że to jest jak najbardziej na miejscu. Jeżeli nie chcecie tych wszystkich gratisów, podoba Wam się ten kask, ale nie potrzebujecie też na przykład magnetycznie wyciąganej wyściółki, czy tego systemu AMS+, czy na przykład ładnego malowania, to jest jeszcze wersja Light, która nazywa się Airoh Ace i ona jest lżejsza, ponieważ waży około 1080 gramów, więc różnica w wadze to jest 300, ponad 300 gramów, czyli bardzo, bardzo dużo. I na przykład niektórzy zawodnicy wybierają Aviatora, bo ufają skorupie, wyściółce i tak dalej, natomiast chcą, żeby ten kask był jak najlżejszy, nie potrzebują całej reszty tych gadżetów. I ci zawodnicy właśnie wybierają wersję Ace, bo jest lżejsza. Taka ciekawostka, gdybyście właśnie chcieli iść tą drogą. To teraz szybkie podsumowanie. Wraap, podstawowa skorupa z termoplastu i mamy EPS o różnej gęstości. Cena od 749 zł, a dla wersji Junior 699. Strycker, czyli już półka wyżej, mamy tutaj włókno kompozytowe, mamy lepszą wyściółkę w środku, trochę więcej wentylacji, cena od 1399 i na końcu Aviator, który ma wszystkiego po prostu full na maksa, lepsza skorupa, dużo więcej wentylacji, bardzo mocno zaawansowany środek. I tutaj cena zaczyna się od 3099 zł, ale mamy jeszcze wersję Ace, czyli tą wersję Light i ta z kolei zaczyna się od 1799 zł. Macie już teraz pełną wiedzę, wybierzcie ten kask, który najbardziej będzie pasował do Waszych wymagań. Jeździcie bezpiecznie i miłego latania.
Keep.